To mnie straszyła. Bo ona jak mnie budziła, to mówiła do mnie: Daniel, wstawaj, bo Pan cię zabierze. Co to jest za pobudka w ogóle? Bo Pan cię zabierze. Ja do tej pory mam traumę, jak sobie czasami, no jak sobie zawsze tam robimy zdjęcia po stand-upie i wy chłopaki jak do mnie podchodzicie i mnie tak łapiecie za ramię, to ja mam takie, tylko mnie nie zabierz, bo już ostrzeżenia były. Bo Pan cię zabierze. Co to jest za pobudka w ogóle? Nie ma takich sytuacji. No nie wiem, masz tak, że idziesz do roboty, się pytacie tam, a gdzie jest Patryk? Pan go zabrał, kurwa. Bo Pan cię zabierze. Było, kurwa, Pan kogoś zabrał, co się? W worku, kurwa, jakieś morderstwo tu w Lublinie było? Też cicho, chuj mnie to obchodzi. Ta w gusie pracuje, kurwa.